Hej, z tej strony witam was Dante19977 w kolejnym odcinku z Mario Forever Magic Land. No to idziemy do świata drugiego. Wow, taka dość agresywna ta muzyka. Jak na jesienny etap. Nic tu nie ma. O, one up. Dziękuję bardzo. Oczywiście na początku w hubie można sobie wziąć 4 one-upy, więc mam już sporo żyć. Ciekawe, czy starczą, zobaczymy. Nie wiem, po co mogę to zrobić, ale okej, może da się jakoś tam wejść. O, beetroot, fajnie. Okej. Dobra, nic tu chyba nie będzie. Nic nie spada, to pewnie spada, co? Checkpoint, fajnie. No w sumie nic na razie jakiegoś trudnego, no po prostu dużo skakania, no ale nie mam tu żadnej przeszkody. Niesamowicie ciężkiej. Kolejny one-up. Czy to oznacza, że kolejne etapy będą niesamowicie trudne w tym świecie, czy tak po prostu twórca jest bardzo hojny? Nie wiem. Czasu też było wystarczająco, mimo że jakoś się nie śpieszyłem. Okej. Sporo tych etapów chyba. Z 5 chyba, albo nawet więcej, kurde, no ciężko powiedzieć. Tam zamek był, ale to nie był koniec, więc no na pewno będzie sporo tych etapów. Dobra, to są te roślinki, co nie wychodzą. Myślałem, że jak mają inny kolor, to automatycznie będą wychodzić. O, strzeliłem dwoma bitutami? Dziwne.
Okej. Kolejny one-up. No tędy nie wyjdę już. Co ja mam wrażenie, że no, że za chwilę kolejne etapy będą chuj trudne, ale już nie będą miały one-upów. I na razie nas tak rozpieszcza twórca. O. Fajnie, że się przyczepiłem do bloku, czy mi się tylko zdaje, nie mogłem się ruszyć w ogóle. Dziwne. No cóż. A przynajmniej checkpointa już mamy. No, dobra. Grzybek. Tylko teraz muszę uważać, bo nie mam bituta. Czy to jest jedno z tych, co musisz wybijać bloczki sobie, żeby przejść? Nienawidzę tego. Ale chyba na razie nie. No ale za to no, że musisz przejść górą albo jesteś w dupie. A, na szczęście to nic takiego ekstremalnego jednak. A, mam tyle czasu, że mogę sobie sprawdzić, czy nic tu nie mam. No chyba nic. Okej. A, to dość było długie na mapie świata. Tutaj będzie labirynt, w takim razie pewnie trzeci etap. Zamek czwarty. Tutaj coś takiego piąty i jakieś airshipy czy statek szósty. Tak, tak mi się wydaje, zobaczymy. Sporo czasu mamy, więc pewnie trochę ten etap potrwa. Mam nadzieję, że nie ma złych przejść, które nas zabiją. No na pewno tutaj mamy one-upa.
Mam nadzieję, że mnie nic nie zgniecie. Tak znikąd. Mario Forever ma tak, że cię lubi coś zgnieść nagle albo coś. Dobra, już tutaj nie próbuję. Okej. Ja zgaduję, że to nie będzie tylko jazda, ale jeszcze jakiś labirynt. No jest checkpoint, fajnie. Niestety item boxa nie ma, jak w Super Mario World albo SMBX, no to nic z tym kwiatkiem nie zrobimy. Da nam tylko trochę punktów. Ojej, chwila, czy te trujące grzyby zabijają od razu, czy tylko mi odejmują power up? Wolę nie sprawdzić. Aha. Utknąłem na suficie, no trudno. Jeśli będzie labirynt serio, to bardzo mało czasu będzie tam. Długi ten etap, szczerze mówiąc. Ale chyba w końcu jest. Koniec. Jeszcze jakbym ustawił się pod rurą, to pewnie mnie zgniotła, więc fajnie. Dobra, może lepiej nie zwlekać. Aha, to już był koniec etapu. Myślę, że będzie jeszcze jakieś dojście gdzieś. Ale nie, to już jest koniec, nie ma już nic. No, dość myląca ta mapa świata. Myślę, że to będzie jakiś labirynt. Tak, bo tak od boku idziesz, wchodzisz do jakiegoś takiego, no to w sumie winda od razu. I sama winda, no nic to. Zamek. Zobaczymy, czy trzy etapy jeszcze, czy ile.
Turtle kanony. Naprzód. O Jezu, utykanie o sufit. Dlatego dobrze, jak na przykład Mister Przemicz naprawił tu utykanie o sufit, bo to jest tak trudne. Fajna muzyka. Kojarzę. Nie wiem skąd, ale kojarzę. Aha. Aha. Myślałem, że ta platforma od razu się odbija, nie będzie na siłę się zatrzymywała. Tam. No dobra. Ale mam sporo żyć na szczęście. 61 monet też powinien mieć zaraz. Okej. No i niestety to coś, czego nie lubię, jak na siłę te bullet bille dalej lecą, mimo że już ten niby dawno temu jesteśmy w innej sekcji, a one i tak lecą dalej. Mogłyby znikać, jak tylko już były poza ekranem. O. A z drugiej strony dzięki temu możemy sobie czasami zrobić masę tych bullet billi, żeby gdzieś doskoczyć od nich. To jest plus. Dobra, tu chyba po prostu poczekać na platformę, tylko no. Weźmie mnie, czy mnie nie weźmie? Wzięła mnie. O Jezu, to jest jeden z tych bullshitowych level designów, gdzie na siłę cię wywala na początek etapu. Nie wiem, ile mamy czasu, czy jak tak mnie już wyrzuciło, to nie lepiej umrzeć i wrócić do checkpointa. O, no i właśnie, no i te bullet bille za mną poleciały wszystkie i muszę czekać. Myślę, że na większości przypadków przeszkadzają bardziej niż pomagają, jak jest taka masa bullet billi. W sumie jak chcemy gdzieś doskoczyć, to wystarczy tego bullet billa trzymać. Mniej więcej w polu widzenia i nie zniknie, a tak no to przeszedłem do innej sekcji i cały czas mnie nawala ten. Okej, czyli tutaj nie wchodzimy. Tylko oczywiście będzie teraz pewnie kilka takich rur. Nie musisz zgadnąć, która to jest. Dobra, te nie da się w te wejść tak. No i druga. Szczerze mówiąc, teraz to już wolę chyba się zabić. Bo i tak nie zdążę.
Czyli te z monetkami można wyjść, ale nie wchodzić w żadną z tych na pewno. No jeszcze. Aha. O, bu. Właśnie tamto coś, myślę, jest ok z tamtą rurą, że cię wywala dosłownie tam parę metrów do tyłu, ale nie kurde jak wywala cię na początek etapu, to już jest trochę przesada. Myślałem, że będzie jakaś walka z Bowserem i dopiero później prawdziwy Bowser. A, no po prostu zwykły zamek, tylko właśnie z tym gimmickiem takim. Fajnie ten Bullet Bill ustawiony, Mario go po prostu całuje. Mam nadzieję, że nie będzie tak, tylko rozpocznę etap Bullet Bill w ryj. Nie, na szczęście nie. Ale fajnie, mam one-upa. Praktycznie no, bez szans, żebym go nie zdobył na początku etapu, więc jakby co, no to mogę sobie ginąć ile chcę. No i niestety mamy te roślinki, które nie da się pokonać. Chyba że coś, o czym nie wiem. Musimy uważać na te kupy, bo one lubią losowo się odbić od tych bloczków, mimo że zdawać by się mogło, że jeszcze będą iść dalej. Żadne z tych roślinek nie strzelają kulami ognia? To dobrze. Góra się wydaje łatwiejsza, ale pewnie na dole coś jest. A nie. To samo wychodzi, to lepiej górą chyba. No i koniec etapu. No jak na razie to dużo tych etapów, ale dość krótkie, nie jakieś takie strasznie męczące. Na razie najbardziej męczący był zamek i to tylko dlatego, że no, że wywalało mnie tam do wcześniejszych miejsc. Jakbym wiedział, że od razu wejść tam tą ostatnią rurę, no to dużo krótszy etap. No i to pewnie ostatni, co? Tego świata. Będzie animacja, że wskakuje do wody? Nie.
O. Autoscroller. Jej, wszyscy kochamy autoscroller. Zgaduję, że w tej wodzie nie mogę pływać i już po prostu zginę, jak tam wpadnę. No zresztą jak na razie to jest tak, że jakbym wpadł, to i tak bym raczej się nie wydostał. Fajna grafika tych kolczastych bloków. Taka HD, w sensie tam to pode mną. Okej. No przynajmniej wiem tyle, że no, że limit czasu raczej mi nie grozi, bo no muszę przejść razem z autoscrollem, chyba że Bowser będzie jakiś niesamowicie wymagający i długi. No mamy checkpoint, fajnie. Mam nadzieję, że checkpoint nie zjebie autoscrolla, bo były takie przypadki, gdzie twórcy dawali checkpoint w autoscrollerze, a później się coś psuło. Mam górą przejść, czy co? No chyba tak. No chyba nie byłoby za dużo tam możliwości na dole. Wbiło mnie w ziemię, dziwne, ale okej. Właśnie dlatego by się przydało, że jak wyskoczysz ponad ekran, to widzisz, gdzie jest Mario. Jeszcze kitam, jak masz zwykły etap i wiesz, że jesteś na środku, ale w autoscrollerze to ciężej to wyczuć. Wydaje mi się, że ktoś tak kiedyś zrobił gdzieś w którymś fangame'ie. Że widzisz po prostu, no, jakiś tam zarys, gdzie ty jesteś, jak wyskoczysz ponad ekran. To byłoby bardzo przydatne w tym przypadku. A. Znowu mnie wbiło w ziemię, czy coś tak, nie wiem, podskoczyłem z tego, ale... Aha, tam był... Chwila, to Bowser? Myślałem, że Bowser będzie jeszcze, chyba że Bowser to będzie jako 2-7, nie wiem. Dobra, to w sumie tylko te kolce będą najgorsze, no bo mówię. Muszę wyczuć, gdzie się Mario znajdzie. No reszta raczej powinno być ok. No właśnie, i trzymam cały czas w prawo albo w lewo, ale Mario i tak utyka na suficie. Nie wiem, co myślał Buziol przy robieniu Mario Forever, że dał takie utykanie o sufit.
Może wtedy jeszcze, nie wiem, może wtedy jeszcze te silniki były tak ograniczone, ale nie no. Chyba nie. Może to po prostu nie, musiał w pewnym czasie dopiero ogarnąć, jak się takie rzeczy robi. W sumie w grach Radella też na początku utykasz o sufit, a później już zrobił, że nie utykasz, więc poprawił, zgaduję po prostu się. Tu muszę skoczyć już teraz, no bo później nie będę miał kiedy, dobra. To co, teraz dostanę rybą wyj tuż przy przejściu. Tuż przed metą, tak? Dobra, już przeskocz. Nie było żadnego buga pod koniec, który by mnie zabił za to, że dotknąłem mety. Jej. To też się zdarza w autoscrollera, że czasami cię coś zabija, jak weźmiesz metę. Ale na szczęście nie. No, a czyli jednak to jest jeszcze Bowser odrębny etap. Myślałem, że no, że to już będzie po prostu pod koniec tego etapu. Ale mamy sporo power-upu, to lubię. No nie ma za dużo życia, ale może mieć jakiś gimmick może ciekawy. No i niestety od tego Bowsera odbić się nie możemy tak wysoko. Chyba nic, chyba że jeszcze... A nie, to było wszystko dziwne. Myślałem, że już będzie miał jakiś gimmick. No ale jak widać jeszcze zwykły Bowser po prostu. Nic specjalnego, z czym byśmy sobie nie poradzili już w wielu innych światach Mario Forever. Świat drugi ukończony. Fajny świat. Dość zbalansowany. To będzie pustynia jakaś czy coś. To by 1, 2. Zgaduję, że tu długi trzeci etap. Chociaż nie wiem. Nie no to załóżmy zamek 4. Nie wiem, ciężko powiedzieć, bo tutaj tak wygląda, jakby było parę etapów, ale ciężko powiedzieć, gdzie się co kończy. Bo wszystko wygląda tam tak samo. No to byłoby na tyle w tym odcinku w takim razie. Pora na pakiet pozdrowień. Pozdrawiam te osoby. Pola Kurczaba, Wojtas, Dom Polab, Dawid Kaca, Usługa UG, Filip Penson, Victor Play Games, Igmajo Dereczok, Pancake LPS, Nelson RX, Filip Szymczak, Bez Nazwy, Żółbotny, Lil Pomidor, Crossgang.pl, Piotr Haduch, Superkot, Michoa, XKMX, Timok.pl, Kupszyl, Makanie.12, Kowalski 11, Bartek AD, Xblaki, Butterfire, Playership 14, Ja26, Szymeczek.pl, Mikołaj Games, Keiki, Demus, Mr. Jalapeno, Tomek 839839, Bandak, Janek 06, Filip MK Łódź. No, to byłoby, myślę, na wszystko w tym odcinku. Podejrzewam, że kolejne światy będą coraz trudniejsze, bo z tego co wiem, już te ostatnie są bardzo trudne. Ale na razie jest jeszcze spokojnie, więc cieszmy się. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!